Witam serdecznie, Marek Grochala, firma Bona. Przed nami dzisiaj kasa K dziesięć, którą podłączy, podłączymy sobie do programu z Elzabu dedykowanego do kas online'owych. Ten sam program i na tej samej zasadzie będzie działał tak samo z kasą na przykład mini online'ową czy na przykład Jotą. Uruchamiamy najpierw kasę, żeby komputer zobaczył złącze U S B. Kasa musi być uruchomiona, tu oczywiście jest włącznik na dole. Podłączyliśmy ją do portu U S B, który znajduje się w tym miejscu pod włącznikiem. <clears throat> Dopiero po uruchomieniu kasy możemy uruchomić program Elzab Eureka. Oczywiście zakładam, że mamy go zainstalowanego do pobrania ze strony Elzabu lub na płytach w większości przypadkach z urządzeniem, które kupujecie. Tu moja kasa przypomina mi o raporcie dobowym, który jest zaległy. Potwierdzę, że sobie życzę, żeby go wydrukował. Jest taka kontrola gapy. Proszę zwrócić na, na wyświetlaczu na uwagę na tą taką wystającą, znaczy na tą pozycję w innym kolorze niż biały, która oznacza nam zasięg internetu naszego Wi-Fi. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że nie mamy neta tutaj w tym momencie. Mamy zasięg sieci, natomiast z nią się nie połączyliśmy. Widzi jakąś sieć, że próbujemy się łączyć, ale, ale nie mamy połączenia. Ten wykrzyknik tu z boczku oznacza, że nie mamy internetu tak naprawdę. Próbujemy tą kasę programować z programu Elzab Eureka. Jak to robimy? Najpierw musimy mieć bazę przygotowaną. Plik. Aha, i kasa sama odnajduje porty, znaczy komputer sam odnajduje port, pod którym ma kasę. Dzieje się to automatycznie po włączeniu, sterowniki się powinny same wgrać i również powinno samo odnaleźć program automatycznie port, pod którym jest podłączone urządzenie. Gdyby tego nie było, to robimy komunikacja, połącz z kasą. Oczywiście musimy wcześniej odnaleźć, pod jakim portem mamy. Jeżeli byśmy tego nie potrafili, przewijamy listę, tu się pokażą dostępne porty i zawsze to będzie ten U S B z którymś komem. Dobrze, to mamy. Przejdźmy do edycji bazy. Plik, edycja, baza towarowa. Zakładając, że mamy już przygotowaną bazę, jakbyśmy nie mieli, to możemy sobie ją przygotować ręcznie, po prostu zaprogramować kolejne towary. Ja sobie zobaczę, co tu jest ostatnie. Tu jest jakiś towar. Mogę sobie napisać jakiś kolejny towar, który chciałbym, żeby tutaj się pojawił. Oczywiście tego nie zrobię, bo to jest rzeczywista baza jednego z moich klientów. I zaprogramuję tą bazę do, do kasy.
Robi, robimy coś takiego jak zapis bazy do kasy, tutaj po lewej stronie. Moglibyśmy oczywiście częściowo zapisać tylko część kodów, nie całość. I robimy e, jeszcze sobie, dobra, zapis bazy do kasy. Jak widzieliście, kasa jakiś towar tam już miała wodę pod kodem numer jeden. Prawdopodobnie baza została zapisana do kasy. Wyjdziemy stąd. Zobaczymy, co tutaj się nam pokazało. Funkcje kierownika, raporty niezerujące, raporty danych o towarach. Wydrukujemy sobie tą bazę, którą mamy teraz w kasie. Jak widzicie, pojawiała nam, pojawiła nam się tutaj już cała baza towarowa, którą przed chwilą wgrywaliśmy. Wejdźmy sobie do samej góry, do przewinięcia tej naszej listy. I kody mamy od jeden. Pomidorowa była pod kodem numer jeden. I tak samo mamy pomidorową na naszym pasku. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Natomiast baza została przelana do naszego, do naszego, do naszej kasy fiskalnej. Tak samo można by zaprogramować te inne kasy, o których mówiłem, z serii online produkcji Elzabu. Tą, tą samą metodą i tym samym programem można edytować również inne ustawienia kasy. Jest to przydatne narzędzie i co najważniejsze, też jest oczywiście bezpłatne. Dziękuję.